Będąc w kraju Basków, warto wybrać się na plażę Itzurun. Fliszowe wybrzeże znajdujące się tutaj to niesamowita formacja geologiczna. Jest to miejsce, gdzie morze, wiatr i czas odsłaniają warstwy historii geologicznej Ziemi. Osady te pierwotnie były ułożone poziomo, lecz zostały przekształcone i pochylone w pion lub bliskie pionu na skutek ruchów tektonicznych związanych z wypiętrzaniem się Półwyspu Iberyjskiego i Alp.
Dzień dobry Państwu, witam z Karpat Fliszowych. Piękny widok za mną. A tak naprawdę nie są to Karpaty Fliszowe, tylko z fliszem jest to a tak naprawdę z fliszem ma ten obszar taki związek, iż jest on zbudowany z tego materiału. Jest to takie wybrzeże fliszowe. Za mną widać właśnie takie skały, które są warstwowane, a także tutaj te skały za mną widać warstwowanie. Jest to plaża Itzurun, niedaleko miasteczka Zumaia w kraju Basków, nad Zatoką Biskajską. Jak z lekcji geografii wszyscy wiedzą, flisz jest to głębokomorski osad wodny powstający w wyniku działania prądów zawiesinowych. Cechuje się frakcjonalnym warstwowaniem i cyklicznością sedymentacji. W ogóle prądy zawiesinowe jest to taki prąd, który tak jakby rzeka wpływała do zbiornika i nadal płynęła, po prostu niosła pewien osad. I ten osad był warstwowo odkładany, czyli cięższy materiał niżej, a mniejszy wyżej.
Profile skalne w tej okolicy odzwierciedlają ponad 50-60 milionów lat historii Ziemi, w tym granicę kredy i paleogenu, czyli okresu związanego z wymieraniem dinozaurów.
Tutaj za mną można zobaczyć, jak pięknie wyerodowane są te skały. Obecnie jest przypływ, dlatego znaczna część tego wybrzeża jest po prostu zalana. Z kolei z drugiej strony też można zobaczyć właśnie pięknie warstowane skały.
Co ciekawe, plaża Itzurun posłużyła jako plener w popularnym serialu Gra o Tron.